Siemanko, z tej strony Merifiif. Witam was na moim kanale. I dzisiaj, jak mówiłem, miałam poćwiczyć sobie Block Dasha i to właśnie zrobię. Patrzcie, bara, bara, bara. Cyk. Oh my gosh. Nie, nie, nie. A! Co ja robię, widzowie? Filip, cisz tam. Dobra, cyk. I żum. Ścisz to, Filip. Dobra. Jezu, zaraz zginę, matko. Cyk. Dałam sobie radę. Jezus. Ludzie, odpadnijcie. Cyk. I może już Chili ty się przywitać.
Siema.
No i właśnie będę z nim zaraz grał, więc
Zobaczymy, czy nam szczęście dopasi.
no. To można zjeść?
No.
I pa, nie mogę otworzyć, bo
Dostępy.
to ja najpierw to wygram, widzowie, bo jak to przegram, to jestem totalnym nubeczkiem. No co? Ej! Cyk, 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 cyk. Co? Cyk, cyk. Bam, baram, barim, borum. Brawo, jakiś debil to wygrał.
Ła. O kurde.
Dopiero kozak us.
O kurde, czekaj, zrobię darmowego spina. Dobra, to tutaj grupka jest stworzona.
Cyk, cyk.
Grupka tworzona. Może wyjdź i wejdź. Boże.
I zostawcie, widzowie, łapkę w górę i subika po więcej. I po prostu będzie ten w większości nagrywał takich Stumble Guys. Ej, widzicie, jaką mam szyję piękną? Mm?
Ała.
Au, au. Widzowie.
Fajnie.
Pan Splash, ściga się do mety.
A nie, ja chcę odpoczywać, nie się ścigać, haha. Jo, bo.
Boty pięknie. A wiedziałeś, że to zmienia kierunki?
No.
Czasem?
Wiedziałem. A ty myślałeś, że nie?
Bara. No, myślałam, że wiesz, ale...
Warto się zapytać. Bo jak się nie zapytasz, się niczego nie dowiesz.
Wow.
Poczekaj na mnie.
No ja czekam. Czekamy w sumie na wszystkich.
No.
Pana to. Bara, bara, bara.
Powoli. A! Dobra.
A, ja też spadłem!
Bar, bar, bar. Ra, uri, uri, buri.
Czekamy. Bara, bara. Aj, a stój mi na głowie. Co nie?
Czekaj, odsuń się trochę. Tutaj stój. Gdzie ja?
Pam.
Czekaj tam. Czekaj.
Ej, chodź, pana to. Bara, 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 biri, biri. Nie! Nie!
Nie, nie, nie! Dobra, czekam na ciebie.
Nie!
Cristiano Valino.
Przecież i tak byśmy byli pierwsi, ale pa. Pa. Pa na to, ja cię nabiorę. Co?
<laughs> Też tak zrobię. <laughs>
Widzowie! Widzowie!
Ja oglądam czarny.
Czas na
Kakaryszka kagonia.
Widzowie! Dziwcie się, dlaczego tak tu jest?
Ja stoję bokiem. Ja oglądam.
Tego wystrzeliło idealnie! O nie, nie, już przegra, już przegra.
Ten już przegram.
Dobra.
A ja oglądam.
Ale ja wygram, zobaczysz.
No bo ja mam 85 koronek. Więc mogę ci dać trochę wygrać. Mogę ci dać.
No, ale jakbyś chciał też wygrać, to możesz, ale ja będę zawsze ten.
Jak będziesz mieć ping, to nigdy nie będę.
Lost Temple! Ścigaj się do mety.
Ściągaj się do mnie.
Ej, a pamiętacie, jak dawno było to biegnij do mety?
Dlaczego cel ścigaj się do mety?
Bo nie wiem dlaczego. Później zmienili coś.
Ustawieniami gry. Duszy. Dobra, trzeba.
Jakby co, jeśli ktoś nie ma Fortnite'a, to link w opisie, bo też będę czasem nagrywał Fortnite'a.
No weź kurde gościu.
Para, bara, bara.
O ty!
Dobra.
Chcesz?
Ja czekam, żeby mnie kula wrzuciła.
Ua!
I mnie wrzuciła.
Dobra.
A ty tu dopiero?
No bo ja się nie zakwalifikuję, bo chcę się bawić.
A ja cię nie mogę wyszukać. O, mam. O, zakwalifikujesz się, zakwalifikuję. Ja się pewnie jako...
Nie zakwalifikuję się właśnie.
Zakwalifikujesz.
Strzel mnie do mety. Ała!
Dobra, idź do mety.
Dobra.
Ej, a co jest w ogóle? O! Ej, ty. A tam, tutaj. Gdzie go wystrzeliło?
Kim ja jestem? A wiem.
Dobra. Widzowie, dajemy radę. A ten, patrzcie. I zaraz go wywali pewnie tam do tej dziury. Ale na szczęście, że nie.
Niestety. Kiedyś to było, nie to teraz.
Kalim,
Proszę, Block Dash.
Block Dash.
Block Dash najpierw.
Block Dash. Dawajcie Block Dasha. Nie!
Będę.
Ścigaj się do mety. Jungle Roll. Jungle Roll.
Mam ci dawać wygrać?
A chcesz?
Nie wiem, a ty chcesz?
No ja mogę.
Czekaj, poczekaj, tylko trzeba. Dobra, masz.
O.
Już ci dam wygrać, co nie?
No raczej, a ja nie mówiłam, że chcę.
No mówiłeś, że chcesz!
Powiedziałam, że może. W sumie ja nie wiem, czy tak mówiłem. Ale dobra. Nieważne.
Czekasz tam na mnie?
Nie.
Jesteś...
Ty jesteś bardziej... Nie. Nie. Hello. Patrz.
Zabiję ci siusiaka.
Ej!
Zabiję ci dupę.
Co tak na odcinku mówisz?
Aha, ha, ha. Ty wrzucasz to na YouTube'a?
No przecież jak myślisz?
Że nie. I przez to, że wyszłeś jako drugi, nie, ja tworzę grupę. Ten kto pierwszy.
Ja byłam...
O, dobra, nie.
Ja. Like Progi. Grupa Stwórz!
Grupa spójrz!
Masz? Widzowie, pamiętajcie, dajcie mi łapkę w górę i subika.
Nie dawajcie. Nie dawajcie.
Dawajcie mi.
Nie.
Mu też.
<laughs> Dobra.
Mi i jemu.
Dobra.
Czyli
Ale ja nie.
ty i ten. I Merifiif.
Jak tylko...
Raczej będą boty, co nie?
Nie wiem.
Będą. Proszę, żeby były. I żeby był Lava Rush też. U mnie przed chwilą stało co? Czekaj, boty? Tak, boty.
Ktoś mi wysłał jakiś komentarz na moich filmach i dopiero, no nie wiem, godzinę temu jakoś.
Teraz? A ci pisało? Widzowie,
Gadajcie, co mi napisaliście.
pamiętajcie, że macie mi też dawać łapki w górę. I ja tylko wam powiem, że jak w Stumble Guys, jak ktoś gra, to nawet jest fajnie. Patrzcie, bara, bara, bara.
Bo może będzie, bo będzie szansa, że może go wylosujemy z widzów.
Co? Ja go wylosuję.
Ja chyba też. Ale ten, kto pierwszy napisze, pamiętajcie, że my wiemy, kto pierwszy napisze. Bo ten, kto pierwszy napisze, przypniemy mu serduszko.
No raczej ja. Gdzie ja jest?
Aaaa! Dobra, biegniemy. Patronal! Patronal! Co ja odwaliłem? Pokazać ci to?
Co?
Co się da? Patrz. Dobra, czekaj. Niech mnie zabije, patrz. Cyk. Ujku! Czekaj, nie udało się. Cyk.
Widzowie, jakby co, też będzie, jeśli chcecie, to możecie też z nami grać, to znaczy ze mną.
Ujku, ujku.
I ja mówiłam, że już do trzeciego, gwarantowane do 3 grudnia.
Tylko, że pamiętajcie, że ten, że
Czekaj, ja muszę... Co?
każdy może ten. Każdy nawet. Ale jeśli da ktoś subika oczywiście.
Ciuć.
Bo jak ktoś nie da, to po prostu ten.
Niestety nie losujemy.
I zrobię tak, żeby pod filmem był też komentarz.
No, kiedyś to było problemem, a normalność to...
Co będzie? Firefall. I ja.
Bo ty tutaj zawsze tak szybko, co nie?
Bo ty tak patrz. Patrz, jak co robią.
Patrz, jakie spocenie.
Dymy.
Purple, blue, yellow, blue.
Purple. Nie! Kto większość zrobił?
Ja.
Nie!
No co jest?
Co jest?
Tak szybko puszcza spację. Ja nie będę już.
Ja będę.
Ja też będę jakoś.
A jednak ja nie będę. Walić w ogóle ten telefon.
Jak będzie blok też, to ja wychodzę i sprawdzam ten komentarz. Albo sprawdzimy, co ja zrobię.
Dobra, ja teraz gram sam.
No zawsze tak się dzieje.
I teraz oczywiście sami zagramy. On ma laser tracer, ej! Co to ma być?
Usi, papi, papi, są już odpadli trzy graczunie.
To ty też odpadnij.
Nie,
Tak.
nie, nie, nie.
Zaraz odpadniesz.
No, dla nich to jest już ciężko.
Jak ja zaczęłam, to od razu wszystko było mi ciężko.
Serio?
Mhm.
Ja na razie mam...
No nie, najgorsza Cannon Climb to jest najgorsza gra.
Nie, bo ja tam mogę się wybijać z grzybków, więc nie.
No ja też.
No to się wytnie.
Cyk, cyk. A jakby to był...
Nie! Jakiś bot wygrał!
Ja. Cyk. Cyk. Cyk, cyk.
Wiecie, jak mogę się wybić, jak nigdy się nie wybił?
Wybiłem.
Ile?
Dwa razy. Będę jako pierwszy. Ja nie wierzę, widzowie. Koniec rundy. Żeby był blok dash. Bardzo was o to proszę. Bardzo proszę was o blok dasha. No nie, Ice Heist. Dobra. Ale w sumie też fajne.
No.
Co? Raz, dwa.
Working, working. Strony Szymon i Bibi.
Ej.
Ej.
Jaki ty jesteś? Jaki ty jesteś? Będę ci też dokuczał.
Też będę ci uczył.
No nie, poddasz. Cyk. Patrzcie, o tych... Nie! On nawet mnie nie walnął. Czy walnął? Tak stoję. Ej, bo ja nie... No nie! Uderzcie mnie! Nie, ale nie tam, nie tam. Ja chcę trzy. Oh my gosh. Nie! Najgorzej. Dobra, widzowie. Ja kończę odcinek. I pa. No i pa, widzowie. Pa.